Zajęcia socjalizacji, na które przyszła też Rottweilerka i nie jest to Frela, tylko jest to yy, Duna. O. I są też takie małe i duże i robimy sobie teraz kółeczka. Niektóre jeszcze poszczekują, na przykład Brego, owczarek, nie muszę patrzeć, żeby wiedzieć. I takie ćwiczenia mają o tyle sens, że psy po prostu uczą się bycia ze swoimi ludźmi i w obecności innych psów, ale nic nie muszą robić, prawda? Nie muszą się angażować, mają po prostu tolerować to, co się dzieje dookoła, czyli być widzami. Różnie to oczywiście na początku wychodzi, dlatego kluczowy w socjalizacji jest czas. Także polecam bardzo zajęcia socjalizacji prowadzone właśnie na smyczach. Nie, nie, czy nie musicie psów puszczać, to nie jest konieczne po to, żeby psy uczyły się tolerowania tego, co robią inne psy i, i ludzie. No wracam do roboty. Pięknie. <laughs>